Witajcie! W dzisiejszym odcinku kontynuujemy nasze rozważania na temat przetrwałych odruchów wczesnodziecięcych. Poprzednie wideo wzbudziło Wasze ogromne zainteresowanie. Otrzymałam dużo pytań, w szczególności dotyczących terapii przetrwałych odruchów pierwotnych. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku znajdziecie odpowiedź na Wasze pytanie. Dla wielu z Was temat przetrwałych odruchów okazał się odkrywczy. Pod innym kątem spojrzeliście na trudności Waszych dzieci. Jak wiemy z poprzedniego odcinka, przetrwałe odruchy wczesnodziecięce mogą zakłócać rozwój i funkcjonowanie naszych dzieciaków. Mogą powodować trudności w nauce czytania i pisania, powodować brzydkie pismo, nieprawidłowy chwyt przyborów do pisania, mogą zakłócać koncentrację uwagi, wpływać na to, że dziecko niewyraźnie mówi, ma zaburzenia koordynacyjne, często się na przykład potyka, przewraca i tak dalej. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o metodach terapii przetrwałych odruchów wczesnodziecięcych. I jak zwykle proszę, zostań ze mną do samego końca. Zapraszam! Dla osób, które są tutaj po raz pierwszy, nazywam się Katarzyna Matyasik, jestem neurologopedą, specjalistą wczesnej logopedii klinicznej oraz pedagogiem specjalnym. Od wielu lat pracuję z dziećmi z zaburzeniami mowy, a także trudnościami szkolnymi, w tym dysleksją. Założyłam Centrum Terapii dla Dzieci, Szkole Rodziców i Nauczycieli, a także opracowuję pomoce wspierające terapię dzieci. Mam nadzieję, że zagościsz na moim kanale na dłużej. Mała przypominajka z poprzedniego odcinka. Odruchy pierwotne są to automatyczne, niezależne od naszej woli reakcje organizmu, które pojawiają się w odpowiedzi na jakiś bodziec, czy to dotykowy, czy wzrokowy, czy słuchowy, bądź też w reakcji na zmianę pozycji jakiejś części ciała, czyli na przykład zmiana pozycji głowy u niemowlaka wpłynie na zmianę pozycji ciała, zmianę pozycji jego kończyn czy tułowia i zawsze w taki sam sposób. Odruchy pierwotne są nam bardzo potrzebne na tym wczesnym etapie rozwojowym. Po pierwsze, pomagają nam w ogóle przyjść na świat, ponieważ określone reakcje ruchowe w naszym ciele pozwalają przeciskać się przez kanał rodny. Na pierwszym etapie na przykład odruch ssania pozwala nam przeżyć w czasie, kiedy nie mamy rozwiniętych jeszcze innych wyższych funkcji. Problem pojawia się wtedy, kiedy odruchy pierwotne pozostają w naszym ciele na dłużej, czyli nie zostaną wyhamowane. Na przykład po 6. miesiącu większość z nich, a niektóre po 12, ponieważ uniemożliwiają wówczas rozwinięcie wyższych, bardziej złożonych umiejętności, na przykład ruchowych.
Jeśli nie obejrzałeś poprzedniego odcinka, zachęcam Cię, wróć do niego, ponieważ tam omawiam poszczególne odruchy, takie jak odruch Atos, Stos, odruch Top, odruch Moro, odruch chwytny i pokazuję, jakie objawy pojawiają się w wyniku przetrwałych odruchów wczesnodziecięcych. Przetrwałe odruchy wczesnodziecięce mogą powodować szereg trudności, tak jak powiedziałam wcześniej, dlatego ważne jest, by dobrze rozpoznać przyczyny trudności dziecka i zadziałać odpowiednio terapeutycznie. I już w tym momencie zaczynamy omawianie różnych metod terapii, które stosujemy w przypadku przetrwałych odruchów wczesnodziecięcych. Ogromnym źródłem wiedzy na temat diagnozy i terapii przetrwałych odruchów są opracowania dr Sally Goddard-Blyth i doktora Petera Blytha. Są to terapeuci z Instytutu z Wielkiej Brytanii. Opracowali oni taki program terapii przetrwałych odruchów, który kierowany jest do dzieci z tak zwaną niedojrzałością neuromotoryczną. A zatem do dzieci, u których stwierdza się przetrwałe odruchy, jednak nie stwierdza się na przykład uszkodzeń centralnego układu nerwowego, jak na przykład w mózgowym porażeniu dziecięcym, czy chorób neurodegeneracyjnych, jak na przykład w chorobie Alzheimera. Metoda opracowana przez tych terapeutów polega na wykonywaniu pewnej sekwencji ruchów, pewnych ćwiczeń. Wykonuje się je codziennie, tak 10-15 minut. Cały program terapeutyczny trwa od 12 do 18 miesięcy, ale oczywiście zależy też od systematyczności pracy w domu. Dzięki wprowadzonym ćwiczeniom poprawia się motoryka duża, motoryka mała, świadomość ciała, ruchy gałek ocznych, wrażliwość na dotyk, a tym samym także ma to wpływ na funkcjonowanie poznawcze. Na temat diagnozy i terapii możemy wiele się dowiedzieć z opracowań, które istnieją na polskim rynku. Już pokazuję Wam zdjęcie, to są te opracowania. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji na temat właśnie tej metody, zachęcam do sięgnięcia właśnie do tych książek. Neurosensomotoryczna integracja odruchów to metoda opracowana przez dr Swietłanę Masgutową, która funkcjonuje w Polsce w dwóch instytutach, w Warszawie i we Wrocławiu. Z metody można także skorzystać podczas organizowanych przez pracowników instytutów turnusów takich rehabilitacyjnych. Jeżeli mamy wątpliwość, czy trudności naszego dziecka wynikają właśnie z zaburzonych czy z przetrwałych odruchów wczesnodziecięcych, to właśnie w tych instytutach czy u pracowników, terapeutów wykształconych w tej metodzie właśnie możemy dokonać takiej oceny. Metoda jest bardzo złożona, kierowana jest zarówno do dzieci, jak i do dorosłych i tutaj dosyć szeroki jest zakres pracy, bo metoda obejmuje także pracę z dziećmi z mózgowym porażeniem dziecięcym, z dziećmi z trudnościami w uczeniu się, z dziećmi z autyzmem, z dziećmi czy dorosłymi po wypadkach komunikacyjnych, z dziećmi z nadpobudliwością psychoruchową.
I sam program zawiera w sobie wiele metod, jak terapia neurotaktylna, terapia odruchów posturalnych, repatterning, integracja odruchów ustno-twarzowych, integracja odruchów wzrokowo-słuchowych i tak dalej. A więc jeżeli poszukujecie metody terapii, zachęcam, poszukajcie pod hasłem dr Swietłana Masgutowa, szukajcie, na pewno uzyskacie tam bardzo rzetelną pomoc. Jedną z metod, która również jest dedykowana dzieciom z przetrwałymi odruchami wczesnodziecięcymi, jest terapia integracji sensorycznej. Wielu rodziców zna tę metodę, jednak bardziej kojarzy ją z tego, że pracuje się tam w przypadkach nadwrażliwości czy podwrażliwości w zakresie przetwarzania informacji sensorycznych. Czyli najczęściej, kiedy ja rozmawiam z rodzicami, to integracja sensoryczna najczęściej kojarzy im się z tym, że jeżeli dziecko ma na przykład nadwrażliwość dotykową czy nadwrażliwość słuchową, to właśnie trzeba skorzystać z tej metody. Natomiast dla terapeutów to jest oczywiste, a dla rodziców może mniej. Program terapii integracji sensorycznej zakłada również pracę właśnie z przetrwałymi odruchami wczesnodziecięcymi. Terapeuci, diagności w zakresie tej metody również są w stanie ocenić, czy mamy do czynienia z przetrwałymi odruchami i w ramach terapii również prowadzi się aktywności, które mają na celu integrowanie przetrwałych odruchów. I warto tutaj dodać, że w przypadku odruchów nie mówimy o ich wygaszaniu, tylko o integrowaniu. To znaczy, że te odruchy stają się wyhamowane, ale one są w nas nadal i stają się częścią bardziej złożonych, wyższych umiejętności, na przykład ruchowych. Trening sensomotoryczny to kolejna metoda terapeutyczna, która opiera się na podobnych założeniach jak poprzednie i ma podobny cel, czyli integrowanie przetrwałych odruchów wczesnodziecięcych. Terapia czy trening sensomotoryczny to metoda, która nadaje się do pracy w mniejszych gabinetach na przykład, ale także łatwo ją zastosować w domu. Jest to metoda, którą ja często stosuję w ramach prowadzonej przez siebie terapii logopedycznej czy pedagogicznej. Metoda polega na wykonywaniu określonych sekwencji ćwiczeń, określonych sekwencji ruchowych na różnych płaszczyznach, czy na płaszczyźnie stabilnej, czyli na podłodze, jak i na niestabilnej, czyli na specjalnej, opracowanej do tej metody kołysce. I są to zwykle takie ruchy naprzemienne, angażujące kończyny górne, dolne, ale także głowę. Wykonujemy ją w pozycji i na brzuchu, i na plecach, i na stojąco, i w pozycji czworaczej. I wykonywanie tych ćwiczeń sprawia, że te odruchy nam się pięknie wyhamowują i umożliwiają rozwój wyższych funkcji, na przykład ruchowych czy poznawczych.
Kiedy popatrzymy na te wszystkie metody, czy jest to program integracji odruchów sallygoddard, czy terapia neurosensomotoryczna, integracja odruchów Swietłany Masgutowej, czy integracja sensoryczna, czy trening sensomotoryczny, to widzimy, że wszystkie te metody mają jeden wspólny cel i wspólne założenie, że przetrwałe odruchy zakłócają rozwój dziecka i w terapii należy te odruchy wyhamować, zintegrować. I każda z tych metod dysponuje niejako swoimi narzędziami, metodami. Te ćwiczenia, które się stosuje w ramach tych poszczególnych metod, one nieznacznie różnią się od siebie, ale mają pewne cechy wspólne, między innymi na przykład taki rodzaj naprzemienności w wykonywaniu pewnych ruchów. I wszystkie te ćwiczenia doprowadzają do tego, że dziecko jest bardziej skoordynowane, ma lepszą świadomość swojego ciała. Dzięki pracy na przykład na niestabilnym podłożu, na przykład w treningu sensomotorycznym, pracujemy bardzo mocno nad napięciem mięśniowym, nad orientacją w schemacie ciała. Dzięki pracy tymi metodami poprawiają się ruchy gałek ocznych, dzięki temu dziecko płynniej czyta, poprawia się sprawność manualna, dzieci lepiej trzymają przybory do pisania, nie cisną tak mocno na przykład ołówka na kartkę, jakość pisma się poprawia. Dzięki poprawie w obrębie motoryki małej, która również dotyczy naszych narządów artykulacyjnych, poprawia się wyrazistość mowy. Dzięki temu, że te odruchy nie są już takie aktywne, dziecko jest spokojniejsze, ma większe szanse na to, żeby skupić się na przykład na lekcji przez dłuższy czas. Dlatego zachęcam Was, poszukujcie, wpisujcie, jeżeli poszukujecie metod, szukacie blisko miejsca Waszego zamieszkania, to te hasła, nazwy metod, o których dzisiaj powiedziałam, to są takie Wasze słowa, klucze, po których możecie szukać właśnie pomocy dla swoich dzieci bądź uczniów. Po pierwszym odcinku wiele osób pytało mnie i prosiło o to, żebym podała konkretne ćwiczenia, które mogą z dziećmi wykonywać w domu. Niestety nie mogę w tym momencie tego zrobić, ponieważ nie mam pewności, czy wasze dziecko, to dziecko, o którym wy myślicie, czy jego trudności wynikają właśnie z przetrwałych odruchów wczesnodziecięcych. Jako rodzice czy nauczyciele, którzy nie są wykształceni właśnie w metodzie integracji odruchów, nie jesteśmy samodzielnie w stanie sprawdzić, czy dziecko ma przetrwałe odruchy. Dlatego zachęcam do tego, by korzystać z pomocy specjalistów, którzy dysponują określonymi narzędziami, wykonują określone próby kliniczne, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście u dziecka mamy do czynienia z przetrwałymi odruchami wczesnodziecięcymi i też jaki stopień jest ich nasilenia, bo tutaj też są pewne skale. Niektóre odruchy mogą być bardzo silne, inne aktywne, ale w mniejszym stopniu. Dlatego nie podam w dzisiejszym odcinku konkretnych ćwiczeń. Po prostu terapia musi być dobierana indywidualnie do potrzeb konkretnego dziecka. Dlatego zachęcam Was, szukajcie pomocy u specjalistów. Natomiast to, co możecie zrobić dla Waszych maluchów już od najmłodszych lat, czyli w ramach tak szeroko rozumianej profilaktyki, to zapewniajcie im po prostu bardzo dużo ruchu, stwarzajcie okazję do tego, by dzieciaki mogły na przykład raczkować, a więc pożegnajcie się na zawsze z chodzikami, nie prowadzajcie za ręce, kiedy jest etap nauki pełzania czy raczkowania, nie przyspieszajcie sztucznie tych etapów rozwojowych. Sprawdźcie, żeby dziecko korzystało z różnych form zajęć, gdzie będzie mogło rozwijać swoją koordynację ruchową. To są takie metody, które możemy zrobić na już w przypadku każdego dziecka w ramach takiego, można powiedzieć, zapobiegania i wspomagania tego procesu integrowania przetrwałych odruchów. Mam nadzieję, że omówione dziś metody będą dla Was pomocne, że otworzą Wam różne ścieżki, którymi będziecie mogli kroczyć razem ze swoimi dzieciakami. Dzięki temu Wasze dzieci będą coraz lepiej funkcjonowały. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzielcie się Waszymi spostrzeżeniami, refleksjami w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie kanał, ustawiajcie przypomnienia z dzwonkiem, by nie przeoczyć kolejnego odcinka, który już za 2 tygodnie. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!